Witam Cię bardzo serdecznie w trzecim odcinku podcastu Sprzeczności nie istnieją. I dziś porozmawiamy sobie o tym, jak sprawiać, aby droga, którą podążasz, niezależnie od tego, w jakim kierunku idziesz, była dużo bardziej konkretna. Porozmawiamy sobie o tym, jak eliminować chaos, a dokładniej jak rozpoznawać szumy w tle, których już nie potrzebujesz. Więc jak sami widzicie, temat dużo bardziej lekkostrawny niż ten sprzed tygodnia, ale balans też jest ważny. Klasycznie, tak jak w poprzednich odcinkach, na początku omówię wstęp, bardziej trochę od takiej ogólnej strony, a na koniec dodam, jak sobie z tym radzić i jak to bardziej uporządkować. Do tego materiału oczywiście zostałam zainspirowana waszymi historiami, ale sama również się z tym problemem przez długi czas mierzyłam. A mianowicie, ja już nie wiem, co jest prawdą. Ja już nie wiem, co jest dla mnie. Dookoła jest tyle wszystkiego. Jeden gada to, drugi przekonuje, że tylko on zna najlepsze rozwiązania i tak dalej. Zwariować można, bo już nie wiadomo czemu i komu ufać, żeby sobie nie zaszkodzić. Gdzie nie wejdziesz, to jesteś zasypywana, zasypywany propozycją kursów, coraz to nowszych internetowych mentorów, którzy mówią, że bez tej jednej książki nie ruszysz do przodu i tak dalej, i tak dalej. Swoją drogą to oczywiście bzdura. W końcu stajesz na środku tego bałaganu, nie wiesz już co jest czym, a na zewnątrz panuje coraz większy chaos zamiast porządku. I teraz chcę, żeby to mocno wybrzmiało. Wszystko jest tylko narzędziem, z którego możesz skorzystać, ale absolutnie nic się nie stanie, jeśli tego nie zrobisz. Nie musisz jeździć ani do Indii, ani na Bali, spotykać się z ludźmi ubranymi na biało, żeby i tak genialnie rozwijać się duchowo. Duchowo czy na czymkolwiek ci tam w życiu zależy. Co najwyżej możesz, jeśli masz taką ochotę, ale nic się nie stanie, jeśli tego nie zrobisz, bo tak naprawdę wszystko masz pod ręką. I ja wiem, że to zabrzmi mm, bardzo sztampowo, ale faktycznie wszystko masz już w sobie, bo duch jest kompletny. Masz sobie przypominać to, co jest w tobie, a nie uważać, że musisz to znaleźć na zewnątrz. Możesz prowadzić najzwyklejsze ludzkie życie i rozkwitać tam swoim najjaśniejszym światłem dosłownie. Teraz panuje taka moda na bycie nad człowiekiem, mam wrażenie. Przez co ludzie myślą, że prostota jest definicją porażki, a to nieprawda. Nie jesteś człowiekiem doświadczającym duchowych uniesień, tylko duszą w ludzkim doświadczeniu. To ludzkie doświadczenie jest tym rdzennym tutaj.
To ty na każdym kroku wybierasz, która prawda ma ci działać. To, że na przykład poszłaś na kurs o manifestowaniu pieniędzy i nie miałaś po tym żadnych efektów, to nie znaczy, że piętnaście innych osób, którzy również brali w tym udział, tych efektów nie miało i że kłamią. To, że tobie na przykład coś nie działa, nie jest definicją tego, że skuteczność jest kłamstwem. A wiele ludzi tak to postrzega, mam wrażenie. Znam mnóstwo osób, którzy afirmowali do pożygu i nic z tego nie mieli. Super, ale inni mieli i co? Kto kłamie? Nikt. Ja ci nigdy nie zagwarantuję, że po konsultacji ze mną w twoim życiu wszystko się ułoży tak, jak chcesz. Nikt ci tego nie obieca. A jeśli próbuję obiecywać, to red flag. Ja mogę ci natomiast powiedzieć, ej słuchaj, posiadam takie i takie narzędzia. Według mojego doświadczenia całkiem fajnie się sprawdzają. Możesz spróbować, czy to jest akurat coś dla ciebie. I tyle. Według tej zasady działa wszystko inne. Wiecie, co zawsze mnie bawi? Że ludzie się kłócą o to, co jest lepsze. Wiara chrześcijańska, buddyzm, fakty naukowe, New Age, manifestacja, taka metoda, taka metoda. Ludzie, wy wszyscy mówicie o tym samym. To, że ktoś doznał olśnienia życia, skupiając się na faktach matematycznych, nie oznacza, że ktoś, kto co tydzień odmawia różaniec w kościele, nie doszedł do tych samych przemyśleń. Nie ma znaczenia, którymi drzwiami tam wejdziesz. Nie ma. Szukaj własnych. Podam kolejne sztampowe przykłady, ale według mojego doświadczenia takie najlepiej działają, więc będę się nimi posługiwać. Osoby, które na przykład wybrały drogę wiary i Boga i osoby, które wybrały rozwijanie się na przykład w laboratorium, mogą po dziesięciu latach spotkać się w tym samym punkcie i dojść do tych samych wniosków w życiu. Jedni wyśmiewają drugich, a gadają o tym samym. Jeden zarobi milion, bo będzie opierał się na strategii i analizie, a inny zarobi milion, pracując intuicyjnie, kiedy będzie miał natchnienie. Szukaj własnej drogi. Ty od zawsze ją znałaś, ty od zawsze ją znałeś, tylko ten zewnętrzny szum ci to cały czas zakłóca. Najczęściej są to jakieś moralizujące pseudoautorytety, którzy wmawiają, że ich postrzeganie świata jest jedynym słusznym. Dołożą do tego kilka mądrze brzmiących twierdzeń i mądrze brzmiących zwrotów, no i już się gubisz, bo zaczynasz podważać swoje własne wewnętrzne prowadzenie. Nie wierz nikomu na słowo, tylko sprawdzaj. Nie wierz mi na słowo, tylko sprawdzaj. Nie mów, że coś jest nielogiczną głupotą, tylko sprawdzaj. Jeśli wiara w różowego jednorożca przynosi ci realne efekty, na przykład finansowe, to co cię to obchodzi, czy to jest poprawne polityczne, czy nie?
Co cię to obchodzi, że ktoś nagrał o tym krytyczny filmik na YouTube'a i w dodatku w argumentacji użył wyszukanych tabelek? Jeśli tobie działa to, co sama sobie wymyśliłaś, to się tego trzymaj. Uważaj w ogóle na to, na takie momenty, w których ty będziesz czuła, że coś jest dla ciebie słuszne, a ktoś będzie próbował to pacyfikować przy użyciu racjonalizmu i wyszukanych określeń, w dodatku w taki sposób, że zaczynasz czuć się głupia. Osobie, której zależy, żeby jej punkt widzenia został zrozumiany przez drugą stronę, będzie mówiła z otwartością i z empatią. Natomiast jeśli ktoś próbuje sam sobie udowodnić, jaki on jest mądry i że tylko on ma rację, będzie przemawiał z taką wyższością i będzie próbował sprawić, abyście to wy czuli się głupi. Dalej. Wiecie, kiedy mnie nie obchodzą na przykład wykresy? W momencie, gdy trzymanie się jakiegoś założenia nie daje mi zwrotu z inwestycji. Jeszcze raz. Gdy trzymanie się jakiegoś założenia nie daje mi zwrotu z inwestycji. Niech wszyscy ci, którzy trzymają się na przykład roli ofiary, dadzą mi w przyszłości znać, kiedy ta postawa dała im zwrot z tej inwestycji, bo ciekawa jestem. Kiedy zostaną hojnie wynagrodzeni za trzymanie się tej roli i trzymanie się wyuczonej bezsilności, takiej bezradności. Jestem autentycznie ciekawa, bo może ja czegoś nie widzę. Energia i twoja uwaga są tą inwestycją. Jeśli wierzę w coś, co nie przynosi mi zysku, to dla mnie jest to definicja szaleństwa. Natomiast ja wyznaję taką zasadę, żeby czas i wyniki same pokazały, czy prawda, której się trzymam, jest opłacalna. Jeśli zyski są zadowalające, to mam absolutnie w tyłku, co myślą o tym zewnętrzne autorytety. Tobie też to polecam. Teraz taka mała wstawka. Nie zachęcam nikogo do łamania prawa i tym podobnych. Dla mnie to jest oczywiste, ale internet nauczył mnie, żeby uściślać przemyślenia, więc to robię. Ale wracając. Dużo osób ma z tym problem i boją się zarówno krytyki, jak i utraty tych autorytetów. Boją się być niezrozumiani, boją się utraty reputacji i boją się stracić twarz. A przecież chcą być postrzegani jako tacy poważni ludzie. A może czymś, co z laserową precyzją pomoże akurat tobie, będzie, no nie wiem, praca z kartami tarota i co teraz? Kto cię potraktuje poważnie, że w dwudziestym pierwszym wieku z zabobonów korzystasz? No nikt. No i zrezygnujesz z tego, co akurat jest dla ciebie najlepsze. Ale wiesz co? Nic to nie powinno cię obchodzić. Nic.
A mówię o tym dlatego, że to była też moja historia, słuchajcie. Ja przez znakomitą większość swojego życia byłam zatwardziałą racjonalistką i ateistką. Nie wierzyłam w nic poza materią. Zawzięcie interesowałam się tylko psychologią, podświadomością i mechanizmami obronnymi człowieka od czternastego roku życia, ale tu również opierało się na badaniach empirycznych. Na nic więcej nie byłam otwarta. Bardzo chciałam być odbierania, odbierana właśnie jako taka osoba twardo stąpająca po ziemi, taka poważna i taka racjonalna. Ale jednocześnie w tamtym momencie swoich największych problemów nie byłam w stanie wtedy rozwiązać. Czegoś mi cały czas brakowało. Aż w końcu nadszedł mój czas tak zwanego przebudzenia duchowego, no i miałam ząg. Jak zajrzycie sobie do mojej daty urodzenia, do mojej numerologii czy tam matrycy losu, to znajdziecie tam same siódemki i jedenastki, czyli właśnie takie liczby duchowe. Dopiero gdy otworzyłam się na to, to mój rozwój wystrzelił, bo w końcu zaczęłam korzystać z narzędzi, które faktycznie były dla mnie, a które najbardziej przez całe życie wypierałam. Później miałam kolejny ząg, bariera przed tworzeniem treści w internecie, bo bałam się trafić do worka razem z odklejeńcami. Bałam się, że stracę cały swój autorytet, który budowałam sobie latami, że mnie moje środowisko wyśmieje i powie, że mi odwaliło. I wiecie co? Dokładnie tak było. Marlenie odwaliło i ubzdurała sobie bajki. Aktualnie jedyne, co mnie interesuje, to efekty i wyniki. Jeśli to, w co wierzę, przynosi mi zyski, to nie obchodzi mnie, w jakiej formie to realizuję. I ciebie też nie powinno, po prostu sprawdzaj i szukaj tego, co jest po prostu twoje. Te trzaski w tle, które czasami się pojawiają, to po prostu wiatr. Ja mieszkam w Anglii, a budynki tutaj są takie, że zachowują się, jakby zaraz miały odlecieć razem z tym wiatrem. Ale wracając. Żeby było to bardziej uporządkowane, to teraz jak to przeprowadzić bardziej w praktyce? Mam świadomość, że zwłaszcza na początku, gdy odkrywamy coś nowego, to pojawia się taka potrzeba nachapania się tym tematem. Obserwuje się wtedy w social mediach z pięćset kont, które poruszają dany temat. Idzie się na każdy kurs, jaki się nawinie, wszystko wydaje się takie atrakcyjne i tak dalej, nie? Sama to znam z autopsji. Ale tutaj potrzeba konkretu. Polecam zasadę od ogółu, przepraszam, od szczegółu do ogółu, czyli od określenia swojej filozofii życia, od określenia swojego uniwersalnego etosu. Od tego zawsze powinno się zaczynać, a zazwyczaj wraca się do tego po czasie, zauważyłam.
Filozofia życia to nie muszę, tylko tak właśnie chcę żyć. To kompas, a nie kajdany. To fundament, na którym będzie opierała się cała reszta. Niezależnie od tego, co się dzieje w Twoim życiu. Ten aspekt powinien być niezmienny, więc polecam to uczciwie przemyśleć. Nie zaczynaj od szukania technik i cudownych metod, zacznij od określenia swojej filozofii życia. Ona powie o tobie więcej niż to, na jakie techniki rozwoju się uwzięłaś. To twoja osobista lista zasad i przykazań, którymi będziesz się kierować w życiu, choćby nie wiem co. Czyli na przykład zawsze wybieram prawdę ponad komfort. Nie angażuję się w relacje, w których nie jestem szanowana. Nigdy nie przestanę szukać rozwiązań, jeśli coś w moim życiu nie jest takie, jak chcę. Rozumiemy, o co chodzi? To określenie jasnych zasad, które narzucą pierwszą strukturę, ale też pomogą budować szacunek do siebie, jeśli będziesz się z tego wywiązywać. No bo jaki człowiek jest jednym z tych, który wzbudza największy szacunek? Człowiek z zasadami. Ale żeby inni mogli cię tak postrzegać, to najpierw ty sama, ty sam musisz swoich własnych zasad względem siebie przestrzegać. Nie chodzi o to, żeby nigdy ci się nie powinęła noga, ale o świadomość, że nawet jeśli coś wyrzuci cię z właściwego toru, to ty zawsze wracasz na właściwy, bo wiesz, jak on wygląda. Może wyrzucić cię raz, drugi, trzeci, dziesiąty, ale w końcu już wrócisz na ten właściwy tor i już na nim zostaniesz. Mniej więcej też na tym polega zabawa w manifestację. Dopiero gdy masz to określone, to dobierasz pod to techniki i metody pracy, które będą z tym spójne i które będą to uzupełniać. Będą uzupełniać twój własny kodeks życia z twoimi własnymi wartościami. To jest coś, co będziesz później przykuwać w materię. Jak nie masz tego, to będzie panował chaos, bo wszystkie inne techniki nie będą miały się o co opierać. Nie będzie kręgosłupa konstrukcji. To tak samo jak w społeczeństwie. Żeby był porządek i brak chaosu, to musi być ustanowione prawo i zasady. No i jedziemy dalej. Kluczem do sukcesu jest prostota. Chociaż umysł zapewne powie, że to nieprawda, bo ego uwielbia, jak wszystko jest skomplikowane, a później może chodzić i szukać dziury w dupie. Ego uwielbia stwarzać sobie problemy, które nie istnieją, a później po długich walkach cieszyć się, że znalazło rozwiązanie na problemy, które nie istnieją.
Im bardziej rozproszona energia, tym bardziej rozlana droga, która w końcu nie wiadomo dokąd prowadzi. Więc polecam w tym posprzątać. Polecam wyciszyć jak największą ilość szumów, polecam postawić na prostotę, minimalizm i jakość. Żyjemy w czasach konsumpcjonizmu, w czasach, w których wszystko robi się jak na akord. Układ nerwowy jest przez to skrajnie przeciążony, a później pojawia się chroniczne zmęczenie, bo okazuje się, że układ nerwowy jest zmuszony do oszczędzania energii tylko na pracę narządów, bo za dużej nadwyżki to on nie ma. Ty nie potrzebujesz obserwować dziesiątek kont o tym samym. Wybierz jedno, dwa, ale konkretne, które najbardziej z tobą rezonują w tym momencie. Nie muszą być na wieki, ale te, które są z tobą spójne w tym momencie. To nie znaczy, że inne konta są bezwartościowe, ale ty nie musisz być na bieżąco ze wszystkimi. Wiem, że oni ci powiedzą, że wtedy coś na pewno tracisz, ale to nie jest prawda. Jeśli coś będzie ci akurat potrzebne, to sięgniesz po to w tamtym momencie i tyle, to jest koniec problemu. Ja polecam mieć jedno, dwa konta na przykład o manifestacji, jedno o żeńskiej energii, czy tam męskiej, jedno o finansach, czy tam o biznesie. Cokolwiek ci tam w życiu interesuje. Nie musisz kupować dziesięciu różnych kursów do odhaczenia o wszystkim i o niczym. Wybierz jeden, ale konkretny. Przerób go porządnie, zintegruj i wciel w życie. Ja kiedyś czytałam mnóstwo książek, dosłownie jak na akord. Teraz wybieram sobie same perełki i przerabiam je powoli, wyciągając z nich całą esencję. Jedna taka książka daje mi więcej niż kiedyś dziesięć byle jakich książek przeczytanych na raz. Kiedyś uwielbiałam mieć masę ubrań, oby jak najwięcej. Dopamina, dopamina, dopamina. Większość wisiała z metkami, nigdy nie założona. Teraz trzy razy się zastanowię, czy jest mi to w ogóle potrzebne, czy materiał jest jakościowy i tak dalej. Nienawidzę mieć pękających szaf poupychanych po same brzegi jakimiś bibelotami, których nawet nie używam. Powywalałam z domu wszystko, co tym było. A no i oczywiście wpłynęło to także na moje nawyki żywieniowe, bo tutaj zasada prosty skład <laughs> jest tym najbardziej pożądanym, prawda? Ale wracając. Nienawidzę mieć miliona kont, które obserwuję i które atakują mnie hukami od samego rana, przekrzykując się, kto jest lepszy. Nienawidzę mieć piętnaście zaczętych książek. Obecnie nienawidzę stosować co tydzień innej metody, techniki rozwojowej i tak dalej, pomimo tego, że kiedyś tak robiłam. I nienawidzę mieć chwiejnych zasad, które są jak chorągiewka na wietrze. Jeśli zaczniesz to stosować u siebie, to po czasie zauważysz, że zaczyna cię odpychać także od innych ludzi, którzy takich zasad nie mają.
Bo już wiesz, co to robi i nie chcesz mieć tego chaosu już dłużej u siebie w życiu. To jak przy takiej prostocie zmienia się jakość życia, jest po prostu urzekające, więc nie mogło takiego odcinka tutaj zabraknąć. Na dziś tyle ode mnie. Dziękuję Ci bardzo za Twój czas. Jeżeli uważasz ten materiał za wartościowy, to będzie mi bardzo miło, jeśli wspomożesz rozwój tego kanału i zostawisz subskrypcję. Zapraszam również do mentoringu jeden na jeden, a także do zapoznania się z wykładami, które znajdziesz na mojej stronie. Dziękuję raz jeszcze i do zobaczenia za tydzień. Cześć!